Tak.
There's a spawn of rats right in front of us, so that's probably where they are coming from.
Yeah. Yeah, there have the respawn, and that's why he's coming over this way. Dobra, idziemy do ciebie, łapa. Seba, tu jest nasze przejęte. My idziemy na tamtą stronę do łapy. Dobra, zbierzamy do ciebie.
Myśmy to przejęli, czy co?
To jest nasze, to jest artyleria i teraz idziemy do łapy, on jest tu koło karawanu.
No to dobrze.
A ja się zaraz zeszczam, kurwa. Dostał, tam był kontakt, ale już dostał. Yeah, it's out.
Sniper is down.
It's out.
A drogą to się co?
Tu, do karawanu. Dawajcie do łapy na drugą stronę przejście ten, przez ścieżkę. Karawan. Tu, gdzie było pole minowe.
Uwaga, Daniel! Z przodu, to tam od respa od rzeki idę. Ale chyba Sinside jeszcze jest nasze chyba, tam jeszcze nasi są. Co? Sinside jeszcze nasze, to jest tutaj, to zabudowanie.
Ja się muszę zaraz załadować, kurwa, bo mi się już, kurwa, kulki skończyły.
Zaraz idziemy. A gdzie to się ładuje? Kręci teraz.
Nie, tak muszę się zlać, bo kurwa jest... <clears throat>
Chris, ja dat is wel onze team.
Chris.
Onze team, ja. Dankjewel. Chris, mamy twój magazynek jakby co. Chris, który to jest? Chris.
No. Chris, mamy twój magazynek.
Okay, later.
Dokładnie to ja go mam. Dawajcie do przodu, dawajcie do przodu do łapy.
Strzelają do mnie!
Łapa, masz plecy, plecy, plecy masz, łapa! Ty w środku jest, w środku! Lewa, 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 uważajcie!
Gdzie on jest?
Tu jest w środku dwóch.
Po lewej, w środku?
Tak, w środku są.
Podlewać go! Dawaj go. Dawaj, dawaj, dawaj!
O, het, het, het. O, ale weszło. O, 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 o.
Dostał!
O. O! Soczyście, kurwa, znowu w te samo miejsce.
Gdzie w ogóle respa mamy?
Respa mamy tutaj. Tu dokładnie. O. Co, pogaduchy, kurwa?
Zaraz tu się zleje gdzieś, kurwa, w krzakach.
Kurwa, mi telefony założył, to bym tam rozjebał wszystko.
O!
Poszli jak kurwa. Te śpiący, to jeden się chyba bał, kurwa.
Oni przebiegają, strzelają na ślepo.
Ale poszli. To ludzie.
O? Ja się muszę nakręcić, kurwa. <laughs> Nakręcić.
Kurwa, to nie.
Kurwa, zobacz, jak tu przejdzie.
No jak kurwa?
To trzeba umieć, kurwa.
To wyjeb, kurwa.
Poszukaj się w torbie.
Kurwa, ile mogę.
Ale co ty chcesz ładować, czy jak ty tego masz, kurwa, cały sklep, stary?
Już wysukałem się ze wszystkiego, człowieku.
Kurwa.
Jak będziemy tylko GB robić, to będzie
<laughs>
To na następny screen to prosiaka, kurwa, bierz.
ciężko.
No.
I plecak, kurwa.
No jak oni przechodzą, a ja kurwa im robię osłonę, to co ja będę?
Dobra, lecimy?
Ja muszę się nakręcić, kurwa.
Co ty się musisz?
Ja mam jeszcze jeden, półtorej mam.
Wzorem masz?
To mi to.
Półtorej, no. Dawaj jeszcze czaka, się nakręci, że zapierdolę jednego. I idę z tym, z łapą.
O, ale dostałem po dupie w tym samym miejscu, kurwa, znowu. Do chuja.
A ja nie dostałem w plecy. Ja dostałem gdzieś, kurwa, właśnie z tamtych co ten.
Ta, z prawej strony, ja też dostałem z prawej strony.
No. Trzeba teraz trzeba się tu wjebać, kurwa, i od razu ich rozpierdolić.
Od razu trzeba drzeć.
Walą bardziej z prawej strony teraz tutaj.
Tam jest trzeci, cztery.
To trzeba lecieć, drzeć mordę i napierdalać.
A oni się boją, kurwa.
Tak, dlatego jak się drzesz, to kurwa oni się już boją, bo widzą, że jest szarża, kurwa.
Tak. Dawaj, napierdalamy. No paruję, kurwa. Dobra, którędy.
I jak sypie?
Sypie fajnie, kurde, ci powiem, Danielu, ale kurwa ten zwanie zamka mnie wkurwia, bo jak coś się dzieje, a jesteś za ścianką czy coś, próbuję przeładować, a jesteśmy we dwóch.
A, ten bolt cap.
No to jest kurwa blokuje, wiesz?
A selektor ognia ci tam przeskakuje? Czasami strzela?
A chyba dwa razy, kurde, przeskoczył ten.
Słyszycie?
Człowiek nareszcie, jak ja wam powiem.
No ja? No ja, kurwa, która w ogóle, która godzina? Coś takim chłopie.
111, 30.
11:10, panowie.
O, jeszcze
Kurwa, oni już taki znak rzucają.